Siema, dzisiaj krótki film przed myciem i po myciu. Ja go nazywam dziad. Kupiłem dziada. Patrzcie, co to jest. To jest, kurde, blacharsko jest lipa. Tak, pierwszy look to jest w ogóle yy, przy świetle dziennym. Tutaj wszystko no, w takim stanie jest, jakim jest, nie? Pordzewiałe w cholerę. Tu od tego C B Radio dane. No ale no niektóre rzeczy, no zobaczcie, to ten chrom to jest igła, no. Chrom igła, tutaj jaki jest ładny chrom, no kurde, niektóre elementy są piękne w nim. Tutaj przy klameczkach zobaczcie, co się dzieje, to, to, to grama rdzy nie ma na tym. Poczytałem jednak w necie, to są gildeki oryginalne do seka, do, nie do seka, tylko do tego, do S-klasy. Bo są te szersze troszeczkę to niż, niż do sto dwadzieścia cztery. No zobaczcie, co tu się dzieje, jest kurde luks, no. Dziad jest luks, no. Szyby Sigla, no kurde, no gdyby ktoś chciał jakiś szybki za jakiś czas, to kurde, tu chyba wszystkie są Sigla, ale to nie teraz nie jest temat na, na tego, no, kurde. Fajna sprawa jest. Szyby całe, wszystko całe, a nagrywam, Wiktor. Patrz, jaki to jest dyliżans, to jest dyliżans.
To go sprzedamy, tata.
Dyliżans dzia. Sprzedamy go?
No.
Na razie to musi stać, bo robimy seka. Zobaczcie, jaki dyliżans. Moi kochani, zobaczcie, jaki tu jest środek w ogóle. No środek to jest nówka, tylko tak wali, kurde, cygarem, że to jest... Patrzcie, co tu się dzieje, jak słoneczko poświeci. Jakby ktoś chciał takie wnętrze w takim pięknym brązowym kolorze, zobaczcie, jakie w ogóle to, to nic tu nie jest wypierdziane. Jest naprawdę luks. Patrzcie, co tu się dzieje. Jakby ktoś chciał takie wnętrze kupić ode mnie z tym tunelem, z tym wszystkim, to zapraszam, naprawdę zapraszam. Deska też jest brązowa, czyli wszystko. Wszystko to by ktoś miał pod kolor, a kolor jest niespotykany. Naprawdę jest kolor niespotykany. Nie to co te czarne, czy kremowe, czy szare. Tu jest kolor brązowy, kurde. O, zobaczcie. Tył jak się prezentuje. Kurde, no naprawdę. No kolor to jest nieziemski, no to jest czekolada, kurde. Jakie te drewienka, to wszystko. Nikt tu nie ruszał nic. Zobaczcie kanapę. No nówka jest, naprawdę jest nówka. Cyk. Pyk. Patrzcie. Patrzcie, co tu się dzieje. Ła! Za, żamsi, zamsik, zarąbisty zamsik. Zamszik.
No kurde, no. Zobaczcie tu, co się dzieje. Dywaniki oryginalne Mercedes. Też w kolorze to wszystko. To wszystko, te dywany, tego, no te zaślepki. No naprawdę, kurde, ktoś może sobie zrobić mega furę. W super stanie, co najlepsze. Jak ode mnie kupi te, ten środek. Oczywiście nie ze wszystkimi drewnami, to od razu teraz mówię. Bo niektóre drewna lecą do seka. Na przykład to leci, tam to leci. To mi nie pasuje, ale może to poleci, nie wiem, zobaczymy. Tak to wygląda. Tak na pierwszy look. Zaraz damy. O, na żywo tutaj. No kurde, wczoraj po ciemku to nic nie widziałem. No i środek tutaj tak samo, to mogę przecież w jednym rzucie komuś wszystko sprzedać. I robi sobie ze zwykłego S E, kurde, jakiegoś czarnego czy z kremowego piękną, niespotykaną gablotę, prawda?
Mhm.
No. Tu jest tak. Silnika nie będę pokazywał, bo tam jest dwa i sześć. Nie, w sumie możemy pokazać, jak już pokazujemy. Patrz, jak te drzwi w ogóle chodzą. Kurwa, przepraszam. No nowe są. Ten odgłos to jest niesamowity. Patrzcie, nawet to jest brązowe. To C B Radio jest niepotrzebnie tu przykręcone. Tu jest wajcha w ogóle, jakby ktoś nie wiedział od otwierania. Bo nie wszyscy wiedzą, bo tam na sto dwudziestej czwórce inaczej trochę jest. Ła, tu chyba. Zaraz, zaraz wrócę. No dobra, i zobaczcie, jak to wygląda. Pierwszy raz to ja widzę w ciągu dnia. No może coś z tego będzie. No, tu chłopaki mi zaczęli myć. Tak?
Tak. Ja nie zacząłem myć.
Nie zacząłeś, dobra. A ty mi nie myjesz tego dziada, tak?
No.
Nazwałem go dziad. No bo trochę jest dziadowy.
Dawaj tego dziada.
Dawaj tego dziada. Tu w ogóle z tym mieciem jeszcze jakaś cała paczka gratów jest. Jakiś blacharski, to są nowe części, chyba te nadkola tu kupione. I nie wiem co jeszcze, zaraz to otwieram, zobaczymy.
My to tata
Ej, ta kozacka rura, to ktoś miał dobry rozmach, szczerze powiedziawszy. Ona odstaje elegancko. Kurde, jest kozak. O, ten jak myje, myj to to. Ale myje. Ale chłopaki myją.
strzelaj tak tam, gdzie ja.
Wow. Ale super chłopaki. Ej, już wiem skąd to zardzewiałe miejsce, tu patrzcie. Akurat z tej listwy spływa woda i kapie, czyli jak on stał kupę lat, to właśnie tutaj się zrobiła rdza. On stał gdzieś cały czas na zewnątrz. No i ekstra, zobaczcie. Prawa i lewa strona nad kole, tylne.
Co możemy?
Mamy, kurde.
Tata, co możemy robić?
Nówka sztuka, jakiś, nie wiem, ko...
Tata, co możemy robić?
Kroker, holm, nie wiem, no jest, nie? Kurde, coraz lepiej. Zobaczcie, jaki on jest piękny po umyciu, to jest nówka sztuka.
Nie no, odszczurzony trochę jak jest umyty, to zawsze inaczej samochód wygląda. Mimo że jest słaby, to to jednak taki nawet, kurde, odświeżony lekko jest wtedy. Z grubsza przemyty płynem i wężem ogrodowym. Tak wygląda w całej okazałości. Jeszcze jest mokry. Tu na większości widać oryginalny lakier, nie? To ktoś jakiś tam robił kiedyś tutaj różne o zaprawki, cuda. Zobaczcie w ogóle, co tu się dzieje. Yy... Felgi są fajne, widać, nie są jakieś tam poniszczone, widać oryginalny jeszcze lakier. Opony bieżnik przyzwoity, ale nie wiem, czy nie stary, jakiś nie patrzyłem rocznika jeszcze. Ta kratka na tym jest idealna, zobaczcie. Kurde, fajny kolor, nic nie zniszczona. W sensie te, ten plastik na kratce. Ten chrom z przodu, no kurde, luks jest akurat, no. Tu trochę przy wycieraczce taki zmatowiony. No i tak on się prezentuje, moi drodzy. Także dzisiaj taki filmik. No i cóż, no. Zobaczymy, co to mi jutro przyjedzie.